Jak samica orła wybiera ojca dla swoich przyszłych piskląt? Nie wybiera byle kogo, ona go testuje. Zrywa gałązkę z drzewa lub krzewu, bierze ją w dziób, wznosi się wysoko w niebo i zaczyna krążyć. Wokół niej pojawiają się samce, które próbują zaimponować. Wtedy samica wypuszcza gałązkę. Samiec, który ją złapie w locie i delikatnie odda z powrotem, zdobywa punkt. Ale to nie koniec. Ona powtarza test. Rzuca gałązkę raz po raz. Jeśli orzeł za każdym razem ją złapie i oddaje, ona go wybiera. Bo pewnego dnia będzie musiał złapać coś o wiele cenniejszego. Ich spadające piskle. Budują razem gniazdo z twardych gałęzi wysoko na skale, a potem zrywają sobie puch i pióra, by uczynić je miękkim i ciepłym. Tam samica składa jaja. Gdy pisklęta się wykluwają, rodzice chronią je ciałem przed słońcem i deszczem, karmią i poją. Dzieci rosną, pióra wyrastają, skrzydła się wzmacniają. I wtedy zaczyna się lekcja. Ojciec zaczyna rozrywać gniazdo, wybija cały puch, zostawia tylko gołe, twarde gałęzie. Pisklętom jest niewygodnie, są zdezorientowane. Gdzie miłość, gdzie jedzenie? W tym czasie matka odlatuje z rybą, ale siada z nią kilka metrów dalej i zaczyna ją jeść na ich oczach. Z głodu i niewygody pisklęta zaczynają się ruszać. Wychodzą z gniazda nieporadne i spadają. I wtedy ojciec, ten sam, który kiedyś łapał gałązki, rzuca się w dół i łapie pisklę na grzbiet. Unosi je z powrotem do gniazda. I tak wiele razy, aż w końcu jedno z piskląt w locie rozkłada skrzydła, łapie powietrze i leci. Od tej chwili rodzice pokazują mu miejsca, gdzie jest ryba. Już jej nie przynoszą. Tak orły uczą swoje dzieci. Z czułością, ale też z odwagą i mądrością. Bo matka wybrała samca, który nigdy nie pozwoli upaść jej dziecku. Może i my powinniśmy się czegoś od nich nauczyć.